A, przepracowane już to było dawno temu. No. Także nadarzyła się okazja, to mówię, wyjdziemy do ludzi i co? Nie lepiej? Lepiej. No to nie tylko jeden as w rękawie, nie? Tak? No, ale już mi się żal tego Filipa robi, że będę mógł te tematy rodzinne i tak dalej nie poruszać. A jakby tak wszystko pokazał i tak dalej, no to tam jeszcze jest fajny filmik, nie? Który już praktycznie jest w całości, nie? Madzi. To, co zrobił Filip, to jest jedno, ale kobieta kobiecie i to jeszcze z małym dzieckiem dwuletnim czy trzyletnim nie powinna wchodzić z brudnymi butami do domu. Wiesz, ja jestem troszkę z innego otoczenia, wiem, gdzie Magda pracowała wcześniej. To są takie bardziej klimaty z innego półświatka. Wiem, dla kogo Magda robiła pieniądze, wiem, dla kogo się sprzedawała. Ja będę ważył na walkę 114, 115, kiedy nie, czekaj, 112, 113, no. Na bombę się dlatego kondycja mi siądzie bardziej, dlatego skrócę sobie czas walki. Jak mu nie odpowiada, to nie się ciągnie, nie będę walczył z nim, tylko z kimś innym. Powiem ci tak, jak on się tak będzie pruł i tak ubliżał i tak dalej i zachowywał się jak Marcoń, czy typu wjeżdżał na rodziny i tak dalej, jakieś pomówienia, że ktoś kogoś strzela w kobietę i tak dalej. Wątpię, że jego droga będzie nawet w KSW lub jakimś czym, bo marnie skończy, będzie miał kontuzję, nadarzy mu się kontuzja na ulicy i się skończy. To jest jawny konfident, nie wiem, co on ja strzelałem koło do swojej kobiety i tak dalej. Idiota ty. <laughs> Tam mam za zniszczenie mienia. Przypadkowa sytuacja się stała i tyle. I nie ma sprawy. Jest szkoda zapłacona i nie ma tematu. Tą akcją to już sobie skreślił walkę na pewno ze mną, nie? Jest jawnym konfidentem w mordę. Za te pomówienie walki mi nie dam. Wolę już temu Labrydze dać, jak się ogarnie, niż temu Bula. Bo to jest przesada, że on gada, że w biały dzień kurwa w galerii jakieś gazówki do dziewczyny swojej. Myślę, że to będzie... Nie miałem przez 10 lat takiej dobrej formy kondycyjnie oczywiście, nie? Siłowo, wytrzymałościowo, dynamicznie, nie no. Ale jakoś został topór zakopany, zamieciony pod dywan i jest w miarę okej. On dobrze wie, do czego jestem zdolny, co mogę powiedzieć. W sumie ja też wiem, co on może powiedzieć i po co mu ta konfrontacja, nie? Bez sensu. Powiem, on coś tam o mnie kiedyś się wypowiedział 2 lata temu w wywiadzie. Ja powiedziałem, że jest domowym ninja, znęca się nad swoją kobietą, miał za to zarzuty, za to siedział, więc takie osoby powinny być skończone, chowane od razu.
Ale on mi pozwolił tak na siebie mówić w sytuacji, w której będzie mówił o mojej rodzinie, więc za jego prośbą i namową tak zrobiłem. Jedyne co, to nie powinienem wypowiadać na jakieś tam tematy prokuratorskie czy coś, bo ja się na tym nie znam i nie wiem, jak to tam w środowisku i nie mam żadnych informacji, czy on tam, co on tam robił na tej prokuraturze, był, nie był, donosił, nie donosił, nie interesuje mnie to. Coś tam pogadaliśmy, no wiadomo, Denis nie trzyma ciśnienia, to jest, nie jestem zdziwiony. Znaczy, postrzegam go, on mnie zadał pytanie, czy jestem gościem honorowym. Ja uważam jego za osobę niehonorową i on dobrze wie dlaczego. Przysięgał mi, zadało mi słowo właśnie honoru, to, że nie będzie dotykał mojej rodziny, to, że przeprosi Madzie, no jakby wiele rzeczy mówił, później, tak jak zawsze mówi na wywiadach, pomawia, później zmienia zdanie i tak dalej, i tak dalej. Przyjąłem propozycję pojedynku, wiedząc, że wiąże się to mimo wszystko z niewygodnymi dla mnie tematami, a tak jak powiedziałem, no z tego względu ta organizacja dalej funkcjonuje i jest w stanie płacić za walki zawodnikom.
Bo inaczej to nie chce działać. Czy mnie coś jakoś tam mocno zagrzało, jakby ja jestem przygotowany na najgorsze rzeczy padające z jego ust i spoko, jakby za 2 tygodnie będziemy się bili, będziemy omawiać te słowa pięściami. To jest, wiesz, szermierka na pięści, to właśnie o to chodzi, że tu trzeba pomyśleć, tu trzeba, ja się nie spodziewam po nim, ja wiem, co on zrobi. Zrobi szarżę i zrobi cepeliadę. Jeżeli ma odrobinę trochę mózgu, to może zrobi inaczej, ale nie sądzę, że ma. A to jest jakby w sensie wtedy, wiesz, jak ktoś się bije, to możesz przygotować się na to i zrobić na to jakiś plan. No chyba, żeby coś, nie wiem, ktoś mu przemówił, no chociaż go nikt nie jest w stanie skontrolować, no i powiedział mu, jak warto zaboksować, czy coś pokombinować, ale nie sądzę, no to jest szermierka na pięści, tu trzeba zrobić zwód, unik, tu trzeba zamarkować cios, paleta możliwości rozwiązania rozpowiadania walki, a on ma tylko jeden argument w ręku, czyli chce pójść na wymianę i jeśli tak zrobi, to się oszuka.
Właśnie chciałam się też do tego odnieść, bo to jest w ogóle fałsz. Ja nie wiem, dlaczego w ogóle ludzie tak mnie pomawiają. Ja im nic nie zrobiłam, ja nigdy w życiu nie byłam żadną eskortką, no nic, wiesz. I oni tak po prostu, wiesz, od czego to się zaczęło? Jak Glamrap wypuścił artykuł i tak mnie nazwali, to wtedy ludzie to łykali i tak zaczęli pisać, nie? Ale tutaj już są podjęte kroki prawne, nie? Bo to jest pomówienie, zobacz, oni zrobili z dziewczyny niewinnie. Niewinnie zrobili ze mnie. Bo nie lubię, jak jakiś łepek pomawia mnie. No on mnie pomawia, bo on siedzi za granicą, z tego co wiem, no bo miał tam na pięku z Denisem. Siedzi za granicą, nawet nie może wrócić do Polski, albo się boi, ale prędzej się chyba boi. I ja mam zakaz opuszczenia kraju. Już dłuższy czas, naprawdę lata. To gdzie to miałoby się stać? Gdzie? Oni pomawiają, a ta idiotka tak gada, jak on jej mówił. Nawet go nigdy na oczy nie widziałam, tego chłopaka. Ja tylko wtedy o nim usłyszałam, jak on miał na pięku z Denisem. I to dla mnie nie jest wyjaśniony temat, bo ja tego też tak nie zostawię. Nie. Denis to akurat wszystko powiedział, całą prawdę o nim. Czyli to prawda, że on znęcał się nad swoją kobietą, że jest Peugeotem. I Denis powiedział wyjawnie jakby całą prawdę na jaw. A on zobacz, co zrobił. Musiał pomówić mnie, musiał ze mnie zrobić nie wiadomo kogo, żeby troszeczkę atencji dostać. No czym, zobacz, kim ty jesteś. Ty musisz zmyślać, musisz kłamać, żeby w ogóle ludzie chcieli ciebie słuchać. Powiem ci, że dużo, dużo brudów. Ten człowiek jest masakra. Powiem ci, że masakra. On tutaj kreuje się, że on jest taki i taki, ale on naprawdę to jest nikim. I co on tam robił ze swoją rodziną, to zostawię dla siebie na razie, bo nie chcę też tego tutaj na razie poruszać. Zobacz, on non stop rozmawia o tym, co się wydarzyło kiedyś. A tutaj naprawdę wyszły takie rzeczy, co on tam robił i to chodzi tutaj o jego rodzinę, że szok. Mi się wydaje, że on tak naprawdę to płacze w poduszkę. On tutaj przychodził, o, rozchichany, ale on jest samotny. On jest samotny, to widać po nim. Człowiek szczęśliwy tak się nie zachowuje. On jest zakompleksiony, samotny, nie ma nikogo, nawet rodzina się od niego odwraca.
Byłam totalnie spokojna, bo jakby idę tam z myślą, że jakby wiem, co robię w swoim życiu, co zrobiłam, czego nie zrobiłam, jakby nikt mi nie będzie wmawiać, że jest inaczej, no bo to są zwykłe pomówienia, nie? Ja wiem z autopsji, że najwięcej szczekają osoby, które najmniej mają ze sobą Do zaprezentowania i do pokazania, więc ja po prostu czekam już tak naprawdę na tego 5 kwietnia, aby po prostu inaczej wyjaśnić tą sytuację. Pomówienia to są wszystkie te rzeczy, które mówił w każdym wywiadzie tak naprawdę. I tego jest od groma. Jak moi prawnicy przysiedli i raz zaczęli robić transkrypcję, to tam wyszła transkrypcja 40 stron 4. No ale wiadomo, wchodząc jakby w ten świat freak fightu, ja wiedziałam, z czym się mierzę i wiem, że to byłaby jakby komplikacja w sądzie. Też wiem, ile takie rozprawy trwają, jak te wszystkie procedury, więc po prostu przeanalizowałam sobie, co będzie dla mnie akurat korzystniejsze. Znaczy, no on twierdzi z głosówek, jakie ja otrzymałam, nie jestem osobą, która jakby weryfikuje, czy to prawda, czy nie, jakby to niech tam widzowie sobie sami weryfikują. On jest przekonany, że Sandra do niego przyleciała po tym, jak Denis uderzył Sandrę i tam po prostu z nim się przespała. Jakby. Co się orientuję, to w maju ubiegłego roku.
Okej.
Ale jeżeli się mylę, no to niech tam już sam małolat nie poprawi.
Jakieś tam wyzwanie dla mnie będzie. Na pewno ciekawa to będzie walka. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak dla widzów, czego się tam spodziewają, ale fajny taki test umiejętności dla mnie. Pierwsza, jedyna propozycja to było, czy z Wojtkiem wyjdę. Powiedziałem, że nie ma problemu. Nie przeszkadza mi to, że jest większy, silniejszy, wyższy. Może być fajna bitka, może to się skończyć w 5 sekund, może potrwać 3 rundy. No, sporty walki są, że tak powiem, nieprzewidywalne. Z racji tego, że jest większych gabarytów, no to powiedziałem, jeśli mam wyjść do większego, to tylko i wyłącznie w MMA, bo wiem, że w parterze mam największe szanse. Stójkowo nie jestem jakiś tragiczny, ale rewelacyjny też nie. No, jestem freakiem, nie jakimś zawodowcem czy zajawkowiczem. No na pewno gdzieś tam była jakaś uraza, nadal jest gdzieś tam problem z zaufaniem na pewno, przy jakichś kontaktach z kobietami. Przepracowywałem to gdzieś tam z psychologiem, bo mocno to odczułem, gdy się o tym dowiedziałem. Nikomu tego nie życzę. Nie uważam, żebym miał w 100% to przepracowane, ale no nie wiem, no ciężki temat.
No Gimper, no nawet ten Gonciarz był fajny, jeżeli chodzi o, wiesz, o narodowy. Jest za dużo dymów, to te dymy też się robią na siłę, wiesz. Jak jest fajne, są naprawdę personalne dymy, okej, super, ale ile było z nich tak naprawdę szczerych? Uważam, że na przykład ta karta jest spoko, bo nie jest jakaś wybitnie droga. Uważam, że powoli zaczynają, chciałbym przynajmniej po Tuszolu, żeby walczyli twórcy zasięgowi. Te hardkorowe dymy robiły naprawdę zasięgi, ale nie sprzedawały pay-per-view, no bo nikomu się nie chciało tego oglądać. Ja byłem dwa razy w klubie z Lizakiem, byłem przed jego walką chyba jakąś, już nie pamiętam, Sequento. Między nami zawsze była taka cwaniacka zaciętość, że dawaj, przegrasz ze mną, jak będę walczył. No walczyliśmy na sparingu. Według mnie, jeżeli miałbym, wiesz, zwykłe piąstkówki, no to jeżeli Lizak podszkolił defensywę, to super, a jeżeli nie, to go bym znokautował wtedy.
Dymiesz idzie.
Myślę, że jestem w stanie go znokautować. No, myślę na przykład, że jestem w stanie go znokautować w późniejszych rundach, a że on jest w stanie wygrywać walkę, ale po prostu paść. Uważam, że on jest dobry generalnie, ale uważam, że nie jest tak dynamiczny jak ja i będzie musiał cały czas uważać. Ja się z nim nie potrzebuję, to on, jakby mogę otwarcie mówić, że nie trafię tego gościa. Długi czas o nim się w miarę neutralnie wypowiadałem, ale on jest na tyle zjebany, I na tyle jest w moich oczach słabym człowiekiem jest przede wszystkim ten Tańcula, że już też się nie będę szczypał w język. Tańcula jest kretynem, no i tyle. W sensie nie jest nieinteligentnym człowiekiem, ale jest kretynem, jeżeli chodzi o zachowanie, tak uważam. No na początku mieli ból dupy o to, że nie zawalczyli z nami. Ile przecież oni robili tych ich cringe'owych wstawek, żeby nas prowokować. Ja miałem wtedy inne plany, nie chciałem się wtedy bić też, wiesz, jakby nie za bardzo chciałem się bić w ogóle z reporterem i z tym całym jego uniwersum. Tańcula był mi totalnie obojętny, ale widzę, że Tańcula jest już tak zdesperowany w szukaniu tych walk, wiesz, on mówi o twoja walka z Lizakiem, coś tam i tak dalej. Debilu, a jaka była twoja walka z Jóźwiakiem? Jaki wy mieliście do siebie konflikt? Ja przynajmniej z Lizakiem mówię jakby wprost, że ja nie mam nic do niego jako do człowieka, możemy sobie bekę pocisnąć i pośmiać się, bo Lizak też ma naturę freestyle'owca, ale to jest walka content creatorów. Mnie na przykład nie grzeją słowa Tańculi, jak mnie wyzywa, bo mi jest go trochę szkoda jako gościa. Ja uważam, że to jest bardzo zakompleksiony gościu. Nie? W sensie ja nie mam w ogóle problemu z tym, że jestem niski, bo się taki urodziłem. Nie mam problemu z tym, że jestem blady, bo faktycznie jakby jestem bardziej gościem, który lubi, nie wiem, gdzieś Skandynawię na wakacje, aniżeli południe Europy. Tańcula całym swoim życiem pokazuje, że on się po prostu źle czuje w swojej skórze i łapie się za każdą rzecz, której nie umie, tylko po to, żeby sobie tą popularnością kompensować to, że w środku jest pustym gościem. Tańcula jest taki żenujący w tym wszystkim, że i tak bardzo zakompleksiony, że on sobie wytłoczył złotą, on nazwał swoją płytę Złota Płyta. Ja mam złotą płytę na swoim koncie, jedną w życiu, tylko i wyłącznie, ale mam i jakby, wiesz co chodzi, no nie, no nikt mi się nawet nie chce rozmawiać z Tańculą o muzyce, bo nie mamy o czym gadać.